Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l, a ze mną Amadeusz Ferrari, witaj.
A ja? Cześć.
Co tam się stało pod hotelem z Alanem?
No właśnie, słyszałem, że Alan cię pobił ponoć.
Dlaczego tak słyszałeś?
No tak, tak masz co jakiś ślad, co się wydarzyło.
Niefortunnie spadłam ze schodów.
A, cholera jasna.
No, o tym mówisz, tak?
Tak, tak.
No, no ale ja pytam o coś innego, o twoją walkę z nim. Co tam się stało? On cię zaczepił?
O Boże, no jak zawsze atencji szuka i tyle, no. Nic, nic, nic wielkiego, no.
Bo tutaj widziałam, że wywiadów udzielał, ale od ciebie sztab się zdenerwował i zaprotestował.
No tak, że ma wypierdalać stąd, no, bo wiesz, e, jestem przed walką i tak dalej. E, i dla mnie to też działa, bo, bo jak chłop mnie, ach, a chuj mu w ryja zresztą, nie chcę mi się tak kurwa o nim gadać, że ja pierdolę, no. Cóż mogę dodać, no po, po, po prostu przechodziliśmy, jebnęliśmy się barkami, e, ja poszedłem dalej, on mnie kopnął w plecy, e, odwróciłem się i... E, a, a tam już mój ojciec na nim siedział, to było przed hotelem, a wciągnął go aż do hotelu, docisnął do ściany i tyle.
Nie wiem, o co chodzi.
Filipek nam dogryza tutaj. Bardzo nieładnie z jego strony.
Trzeba coś z tym zrobić.
Jutro za to e, w, nauczkę mu dam.
No dobra, a dzisiaj na ważeniu jakieś e, między wami dymy były, czy nie?
Takie minimalne.
No to co, gdzie ten władca piekieł się podział?
Ale ja do niego aż tak nic nie mam, no to co mam mu zrobić, kurwa, no wyjebać umiałem.
No nie, no ale, ale na przykład Alanowi tutaj, wiesz, kręcił się.
Jutro mu wpierdol spuszczę. Oj, nie lubię go, ale niech spierdalam.
Dużo osób, wiesz co, komentowało, że ty nie dasz rady Filipkowi przez tą rękę. Myślisz, że jak możesz ich zgasić?
Tak jak z... <laughs> No myślę, że najlepszym e, gaszeniem e, wystarczy wpisać sobie na YouTubie poradnik gaszenia peta, nie wiem czy widziałaś. By AMADEUSZ Ferrari, nie?
Nie. Nie.
Nie? Nie widziałaś?
No nie widziałam.
No kurde, musisz obejrzeć w takim razie i wtedy będziesz wiedziała, jak się gasi petów. I właśnie w taki sam sposób zamierzam go zgasić i Filipka, i, i tych hejterów.
A twój tata was rozdzielił, ponieważ?
No bo mam dzisiaj walkę, znaczy jutro walkę, nie? No to jak mogę się bić na gołe pięści z jakimś zjebem?
Nie, no jasne.
W sumie on nawet nas nie rozdzielił. Rozdzielił to nas Szeliga y, z Arkiem Tańculą. No mój tata go docisnął do ściany, no i po prostu no z takim zamiarem chuj wie jakim, czy go chciał najebać, czy co mu chciał zrobić, nie mam pojęcia, po prostu się wkurwił, że ktoś tam rusza jego syna, nie?
No i bardzo dobrze, to jest e, najważniejsze, rodzina, nie? A tata cię wspiera w treningach też? Jutro w ogóle pan Mirosław stanie w twoim narożniku. Jesteś mega zadowolony z tego, co słyszałam.
Tak, Władca Piekieł zażyczył sobie e, trenera Mirosława, no i dostał zielone światło, super, pogodzili się, współpraca e, wznowiona.
Kurde, czyli tak, e, Mi- Mirosław stanie w twoim narożniku. E, Amadeusz Władca Piekieł. Ty jesteś chyba teraz w ogóle największym e, boosterem tego fejmu jedenastki. O tobie po prostu najwięcej e, na, są nagrywane jakieś dymy, nagrywane różne, wiesz, materiały. Jest wszędzie Amadeusz, Amadeusz, Amadeusz. Nie boisz się, że to się skończy w końcu?
Że jak?
Że to się w końcu skończy? Że przyjdzie ktoś, kto, wiesz, cię zastąpi?
Nie, bo ja nie jestem jakimś tam kotletem, yy, yy, którego trzeba odgrzewać, wiesz, o co mi chodzi. Ja mam, mam wiele pomysłów, jestem barwną postacią i myślę, że to jest dopiero mój początek tak naprawdę, e, a nie koniec, ale w życiu jest tak, że wszystko się kończy. E, więc, więc wiesz, e, kiedyś przejdę na emeryturę, o ile dożyję.
Dożyjesz, dożyjesz. A do Las Vegas kiedy lecimy?
Za miesiąc. A co, chcesz lecieć ze mną?
No pytam się, czy, czy lecimy, no.
No możemy lecieć, to dawaj, lecimy do Las Vegas.
No ale to jak wygrasz?
Dobra, to lecisz ze mną?
No.
Obiecujesz?
No obiecuję.
Dobra.
Ale wygrasz w pierwszej rundzie.
Da się zrobić. Załatwione.
No przecież już się o to założyłeś nawet.
No to mówię, że załatwione.
No dobra, a co tam będziemy robić? Grać w pokera?
Będziemy grać w pokera. No, z tobą. No, a słyszałeś, że w pokera można grać nie tylko na przykład na pieniądze?
No a jak na przykład?
Można na przykład w, w, w rozbieranego w pokera pograć.
No myślę, żebym cię pokonała bardzo szybko.
<laughs> No dobra, to musimy się sprawdzić w takim razie.
No. No już się tak nie śmiej.
No dobra, to pogramy.
Bądź, bądź poważny.
To pogramy.
E, Amadeusz, jesteś niepoważny.
No bardzo niepoważny władca piekieł.
<laughs> Słuchaj, dobra, już cię nie męczę. Jutro mam do ciebie mnóstwo pytań. Jak wygrasz oczywiście. E, no i co? Amadeusz, życzę ci powodzenia. Jestem twoją wierną e, fanką.
Dzie- dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich. No i easy work.
No, easy work. Pa, pa!
Heja.